Was dzisiaj w dzisiejszym odcineczku. Dzisiaj po, pogramy sobie w Robloxa. Tak, dzisiaj pogramy sobie w Robloxa. Jak nie wiecie, yy, nagrywam na YouTube od, no nie wiem, tak od miesiąca. Znaczy od wię- większej dni, tak około roku. Jakoś tak, bo zmieniałem telefon. Bo była zła sytuacja z telefonem, po prostu jechałem na deskorolce i opuściłem niechcący telefon i mi yy, się dwa elementy wzięły. No dobra, to więc zaczynamy gierkę. E, dzisiaj sobie zagramy w... No ludzie lubią Steal a Brainrot, więc sobie zagramy w Steal a Brainrot. Yy... Pominąłem? Nie wiem, bo ja patrzę się trochę też na telefon. Ja dawno nie grałem w to Steal a Brainrot. I będą, będzie też jutro filmik. Kurczę. Powinienem sobie tutaj zamontować gdzieś jakiś stojaczek właśnie. Miałem styl a la Bubu, ale ja w styl a la Bubu nie gram. Tylko moja siostra. Ja mam siostrę, ale cioteczną oczywiście. Ja jestem jedyna, znaczy... Więc sobie tak zaczynamy. Niestety... A czemu ja sobie tutaj nie wpiszę? A tylko ja jestem głupi. Mm. Jest Steal a Brainrot. Więc... No co, no gramy. Włączam już telefon nam. Włączamy. Jesteśmy. E, mamy tu takie pieniądze. Mamy aż dwieście siedemnaście, e, dwieście, znaczy dwieście czternaście milionów. Teraz mamy dwieście sześćdziesiąt osiem. O, baza mi się odblokowała, ok. Teraz strzałkami gram, bo jedną ręką trzymam telefon. O nie! Nie! Złodzieje tutaj są. Kurczę, nie wiem, jak was wziąć.